Cześć, witam serdecznie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić i udekorować chyba najprostszą babkę świąteczną. Zapraszam. Do przygotowania babki potrzebujemy szklankę mąki pszennej, u mnie jest to mąka tortowa, pół szklanki mąki ziemniaczanej, pół szklanki oleju, 3/4 szklanki cukru, 5 jaj, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i aromat. U mnie jest to taki aromat rumowy, natomiast Wy możecie wybrać inny smak bądź cukier waniliowy, w zależności jaki chcecie mieć smak babki. Na początku musimy ubić jaja z cukrem. Proponuję to zrobić mikserem. Jaj dodaję olej oraz kilka kropel aromatu. I ubijam dalej. Jak troszkę mi się wymiesza, dosypię mąkę. Ubitych jaj z cukrem i z olejem przesiewam obie mąki wymieszane z proszkiem do pieczenia i delikatnie mieszam. Nie robię już tego mikserem, tylko delikatnie łyżką. Zależy mi, żeby ta struktura została taka puszysta. Ilości składników wyjdzie jedna taka standardowa babka w formie. Natomiast ja mam takie mniejsze formy, dlatego zrobię dwie większe babeczki i jeszcze trzy takie mniejsze.
Formy wstawiam do piekarnika na temperaturę około 170 stopni na około pół godziny. U Was, jeżeli będziecie mieli większą formę na babkę, ten czas pieczenia może wynieść dłużej, około 45 minut. Moje babki się pieką, teraz przystąpię do sporządzenia lukru. Potrzebuję jedno białko, wrzucam je do miksera i około szklanki cukru pudru przesianego oczywiście i 2-3 łyżki soku z cytryny. Ja będę ubijała to mikserem, ponieważ chcę, żeby mój lukier był taki dosyć gęsty, żeby nie spływał mi z tych babek. Ale tutaj możemy sobie ilością cukru pudru regulować, czy chcemy gęściejszy, czy rzadszy. Upieczone, ostudzone babki, polukrowane, możemy zdobić według uznania. Pokażę Wam zaraz, jak zrobić kilka świątecznych kurczaczków. Jeżeli gdzieś lukier Wam nie dolukrowaliście do końca, musicie sobie poprawić, dlatego że babka polukrowana dłużej Wam zachowa świeżość. Kurczaka robimy w ten sposób, że z masy cukrowej formujemy dwie kulki. Jedna musi być troszeczkę taka wydłużona, bo to będzie szyja kurczaka. Ja teraz wbiję wykałaczkę, bo chcę, żeby ten kurczak stał mi od razu. Natomiast jak wyschnie, będzie sztywny, to będzie już bardzo stabilne. Natomiast dopóki jest takie dosyć miękkie, to żeby mi się nie przewróciło, to sobie usztywniam. Następnie robię mu oczy. Oczy robię z takich małych czarnych kuleczek. Jak mamy gotowe już oczy, to zrobimy mu grzebień.
Następnie zrobimy mu skrzydełka. Skrzydełka przyklejamy. Nasz kurczak nie ma jeszcze dzioba, czyli jeszcze dzióbek formowany. To jeszcze mu zostały nogi. Nogi pomarańczowe. I mamy gotowego kurczaka. Jeżeli chcecie się pobawić, to bardzo zapraszam. Prosty sposób, a na pewno te wasze babki będą ładnie świątecznie wyglądać z takim kurczakiem. Mojego kurczaka ustawię może tutaj. O, w tej chwili mamy już dwa. I proszę, tak możecie zrobić fajną dekorację. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i będziecie chcieli go wypróbować. A ja z okazji zbliżających się świąt chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne i czekam na Was w szkole.